Salut! No, na całe szczęście nie rozbiłem się. Witajcie, drodzy widzowie. Zanim zrobię saluta, opowiem wam historię, żeby dobrze wprowadzić ten tytuł właśnie filmu, jaki widzieliście właśnie przed chwilą, żeby dobrze was oczywiście wprowadzić. A więc, była taka sobie historia oparta na faktach oczywiście. Ja miałem oczywiście w niej udział, no ale do rzeczy. Były sobie takie trzy osoby, czyli oczywiście ja, ziomek i jubilat. Nie będę mówić konkretnie, o kogo chodzi, ze względu na to, że ich się nie pytałem, ale nie będę się przejmować raczej, jeśli coś takiego opowiem, no ale nie powiem o kogo, o jakie konkretne osoby mi tutaj chodzi w tym filmie. Jubilat, bo jubilat miał urodziny. No i trochę czasu to już temu było i niestety taka sytuacja wyszła, że było tylko nas trzech, a miało być zdecydowanie więcej. Zaprosił mnie, właśnie Kasego i ziomka. Inną ksywkę ma, tak samo jak i jubilat, ale nie mogę po prostu powiedzieć, kogo konkretnie tu chodzi. Była to sobota, popiliśmy, pobawiliśmy się, nawet w FIFA zagraliśmy te różne rzeczy, no wiadomo jak to mężczyźni, no ale ze względu na to, że niestety ja następnego dnia w niedzielę byłem potrzebny, więc musiałem niestety wcześniej skończyć. Wcześniej to nie oznacza, że bardzo wcześnie, bo tak gdzieś przy północy wyszedłem, ale chciałem więcej, no ale niestety nie mogłem. Mówię jubilatowi, słuchaj, że taka jest sytuacja. W sumie on już wcześniej wiedział, że no niestety muszę wyjść. Mówię, no dobra, nie ma problemu, powiedział jubilat, tylko przyjdź następnego dnia, też sobie zrobimy małą poprawinę, można by powiedzieć. Dobra, nie ma problemu. Ja już praktycznie już wychodzę, tam się już szykuję i tak dalej. No ale jubilat jeszcze tutaj z ziomkiem obok, ze mną jeszcze chwilę gadali. I właśnie jubilat powiedział do ziomka, ty słuchaj, kasy już wychodzi, a ty zostajesz czy wychodzisz razem z kasy? A ziomek powiedział, że nie, ja jeszcze zostanę i będzie następnego dnia, co ja tu kurwa robię? <laughs> O Boże. Przepraszam. Następnego dnia przed południem gdzieś tak przyszedłem, właśnie do jubilata jeszcze raz, pukam do drzwi, otwiera mi ten jubilat, od razu śmieje się, bekę kręci, zwałeć, różne rzeczy. Ziomek, chodzi mi o jubilata. Co się stało, że ty myślałem, że będziesz miał kaca, ale ty widzę, że się cieszysz, że chyba kaca nie masz, czy co? Mówi nie, słuchaj. Mówi jubilat, pamiętasz, co powiedział ziomek, jak ty wychodziłeś wczoraj? Tak się chwilę zastanawiam i myślę, myślę, no coś tam pamiętam, ale przypomnij mi, bo też trochę niestety picie robi swoje. No i mówi, słuchaj, jak ty wychodziłeś, to mówię ziomkowi, słuchaj, kasy już idzie, czy to ty zostajesz, czy będziesz już z kasą wychodzić? Nie, zostanę i będzie następnego dnia, co ja tu kurwa robię. No i właśnie, następnego dnia w niedzielę rano śpię sobie normalnie, on przychodzi, ziomek do mnie i budzi, jubilat, jubilat, budzę się, co? Co ja tu kurwa robię?
O Boże. Ja znam tego ziomka, wiem jaki głos ma, wiem jaki głosem mówi, jakim tonem, i wiem jak to jest u niego następnego dnia po piciu, <laughs> więc... Boże, dobra. Jakby była transmisja, to bym się chyba śmiał przez pół transmisji. Najlepsze jest to, że jak ziomek powiedział rano, co ja tu kurwa robię, jak trochę ogarnął właśnie jubilat, no bo przecież wiadomo, rano no niestety trzeba by się troszeczkę odmulić. Mówi mu, wczoraj powiedziałeś właśnie jak kasy wychodził, że będzie następnego dnia jak powiesz, co ja tu kurwa robię. A on tak wypił, tak wypił, że nic nie pamiętał co było wczoraj, nawet nie wiedział z kim pił. Przypomniał sobie gdzie właśnie pił, z kim, ale żeby ktoś jeszcze był, no to nie przypominał sobie, że na przykład ja jakoś, nie wiem, na kilka godzin, nie wiem, się tam schowałem chyba co najwyżej, że on tego nie pamiętał. No ale wiadomo jak to picie, jak to picie. Każdy lubi się chyba napić, ja też. Właśnie nigdy nie widzieliście, no może kiedyś się zobaczycie jak wam pije, ale drunk stream może kiedyś. Właśnie tym tematem właśnie odpalamy właśnie serwer jakim jest 4life. Właśnie dawno ostatnio na temat właśnie jak na transmisji uruchomiłem właśnie serwer 4life, powiedział, że byłem ostatnią osobą lojalną, coś w tym stylu. Próbowałem teraz szukać na Discordzie czy gdzieś właśnie na swoich kanałach, gdzie to było właśnie napisane, no ale niestety nie mogłem znaleźć, no ale niestety. Tak to wyszło, drodzy widzowie, więc jak na razie może wracam na MTA, może tam gdzie coś jeszcze, coś w międzyczasie tam troszeczkę pozapominałem, może coś odświeżę. No ale cóż, z Player Life miałem powód, żeby odejść i było to więcej powodów niż napisałem na pożegnaniu. No może kiedyś wam opowiem, drodzy widzowie. Teraz ważna sprawa, bo ktoś się ze mnie jeszcze nabijał właśnie na transmisjach. Wcześniej było profesjonalny fotel, a teraz jest bardzo proste krzesło. No ale nie ma co tutaj zaczynać, rozpoczynamy tą zabawę. Jedziemy. Dobra, drodzy widzowie, wybrałem właśnie tutaj takie miejsce, to jest, nie wiem. Patrzę, co tutaj jest. O! Dreams? Zapraszam na derby monsterami, bla bla bla, prosty przy... Nie, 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 to jest ten. Princessa, zaraz, czy to nie jest ta, która była ze mną w SMS-a? Możliwe. Niech się troszeczkę zgadza, ale czy to jest ona, to nie wiem. Moja... Nie wiem jak ten, ale wiem, że były wcześniej problemy z mikrofonem, teraz jeszcze mam większy problem, bo mam słuchawki. I niestety właśnie mam teraz taką funkcję, że mogę, bo mamy wyciszenie właśnie otoczenia na tych słuchawkach. No i teraz słyszę tylko, znaczy nie słyszę to, co ja mówię, ucho, właśnie uszy z moich właśnie ust, tylko to, co ja mówię. Czuję, co ja mówię.
A nie słyszę. Dobrze, co my tu mamy? Tutaj chyba mamy kategorię B, dobrze ja zauważyłem? Tak, możemy zdać prawo jazdy <laughs> kategorii B. No cóż, wiele osób, widzów proponowało mi Kasy zagraj na 4life, czy pytało, co sądzisz o 4life? O, to tak chyba było, <laughs> wyglądało. Zaciągnij, zwolnij ręczny. No już tak mniej więcej się chyba zapoznałem tutaj z tym serwerem, ale takie początki. Miłe złego początki może można powiedzieć, ale zobaczymy, co będzie później. Było trochę tych widzów, proponowało mi kasy, weź zagraj na 4life. Już to nie wiem, słyszałem bodajże od momentu powstania serwera, chyba to było w 2015 roku, coś w tym stylu. Nie, w 2015 roku to zacząłem nagrywać. Nie, to troszeczkę później, może 2016, 2017, coś w tym stylu. Proponowali mi, żebym zagrał na 4life, no ale jakoś mi tak niezbyt bardzo mi się chciało nagrywać na innych serwerach. Z biegiem czasu później jednak zrozumiałem, że jednak wolę być lojalny wobec serwera. Nagrywałem na tym Player Life, nagrywałem, no i co? Potem co poszło? Przyszła frakcja, przyszło właśnie radio, od którego się dostałem tak samo jak frakcja SMS-a. No i potem przyszła propozycja współpracy od IVX-a, przyszły te billboardy i różne rzeczy i tak dalej. I też niedługo otrzymałem propozycję łączenia do korpusu filmowego. Coś tam zrobiłem, coś tam może nie zrobiłem, no ale grałem tam praktycznie 7 lat. Prawie. Prawie? No ponad 7 lat, bo to było w kwietniu. Prawie, no bo w kwietniu dołączyłem, a pod koniec marca skończyłem. Nie wiem, czy to są jakieś taranowanka, czy coś w tym stylu. Kij go wie. Nie znam się szczerze. A frakcja chyba jest tak przystosowana, bo tak samo miałem w SMS-a, że lepiej jest przepuścić gracza, bo ty będąc graczem już ogarnięty, no bo wiadomo jak to przyjęli do frakcji, wiesz, że ty po wypadku nie spowodujesz. No ale wypadki wypadkami, no są osoby, które potrafią no niestety napsocić się we frakcji. No ale co? Ja już się ostro wypaliłem właśnie w SMS-a, no i postanowiłem, że jednak już z tego zrezygnuję. I właśnie czułem, że jestem lojalny wobec serwera, no ale niestety to, co napisałem na pożegnaniu właśnie z tego serwera, to nie było... Właśnie było to, co było prawdą, co ja napisałem, tylko więcej nie wiecie. Było więcej rzeczy, które były powodami, którym właśnie z tego serwera postanowiłem odejść. Właśnie z serwera Player Life. Może kiedyś wam opowiem, drodzy widzowie, jeśli będzie taka okazja, czy coś w tym stylu.
No ale zrezygnowałem z tego, nie było mnie na serwerach MTA bodajże 3 miesiące z kawałkiem, no bo jak zrezygnowałem z Player Life, to zrezygnowałem z MTA. Od razu. Skończyło się to, co kiedyś tu się musiało skończyć. Ale też tutaj jest sporo namówiliście mnie, drodzy widzowie, żebym nagrał 4life, no to czemu nie? Ile razy już otrzymywałem pytań, co sądzisz o 4life, co sądzisz o 4life i tak dalej, i tak dalej, a ja co ja miałem powiedzieć? Nie znam kompletnie serwera. Teraz troszeczkę można powiedzieć, że się zapoznałem, ale to i tak jest mało, żebym na ten temat się wypowiedział. To jest w ogóle nawet nic, żebym lepiej nic nie powiedzieć. Lepiej po prostu powiedziałem już nie raz, nie dwa, czy pisałem. Nie znam serwera, więc się nie wypowiadam. Może kiedyś wypowiem się na ten temat tego serwera. No, jeśli będę miał okazję, bo to dopiero pierwszy odcinek, a też ze względu na to, że każdy ma teraz swoje, że ja już niestety robię się coraz starszy, to niestety. Ale już widzę, że właśnie przyzwyczajenia z MTA biorą górę, no bo wrócić może bym wrócił, ale nie wiem gdzie, <laughs> szczerze mówiąc. Bo nie mam w planach, żeby nagrywać Player Life. Na razie nie mam w planach. Nie mówię, że nigdy nie wrócę. Możliwe, że wrócę, no ale na razie nie mam zamiaru tam wracać. Od czasu do czasu sobie wbiję, popykam, zobaczę, co się tam dzieje, ale ogólnie tak bardziej jako stały gracz to nie jestem stałym graczem od 3 miesięcy. Ale czasem wbiję, zobaczę, co się dzieje. A ostatnimi czasy spojrzałem tylko, a nic się nie zmieniło, spoko. Także tego, no tak, tutaj jak widać <clears throat> prawo jazdy kategorii B idzie. Na razie całkiem dobrze. Choć w sumie nie wiem, nie umiem jeździć. Co prawda ścigałem się na pylu nie raz, nie dwa. Ostatnim razem chyba dwa razy czy trzy razy udawało mi się zdobyć podium, ale to nie ma znaczenia. <laughs> I tak muszę wyrobić prawko tutaj. Ej, co jest? <laughs> Nie znam serwera, to co ja mam powiedzieć? O, jeszcze mam te windy, lol. No cóż, przyzwyczajenia biorą górę, jeszcze mam te windy, bez kitu. O jeny, kurka wodna. Ta, mam te windy, bo ja tych nie usuwałem właśnie z frakcji. No ciekawe, bo może się okazać, że komenda na 4life jest ta sama co na pylu i komuś się włamie. Kasy hacker. O, kolejna aktualizacja. Kurczę, już zaskakują. Już wchodzę, już zaskakują. O, aktualizacja. Pięknie. Na pylu to aktualizację ze świecą szukać.
Oczywiście kto wie, co się w środku dzieje, znaczy się, chodzi mi głównie o frakcji, grupy, no to będzie wiedzieć więcej na temat aktualizacji. No ale może zostawmy ten temat właśnie z Play or Life, jesteśmy na 4life. Pierwszy odcinek i zaraz się zniechęcę. Już następnego odcinka może jeszcze nie będzie. No, postaram się zrobić. Zachęcicie mnie, drodzy widzowie? Piszcie w komentarzach i zostawcie swoje oceny. Łapkę w górę, łapkę w dół. Wasza decyzja. <laughs> Trochę się jedzie. Myślałem, że to... A nie, bo w sumie tu już jest końcówka, bo tu daleko już chyba nie mamy. Skręć w lewo, następnie skręć. Nie wiem, czy ja to dobrze <laughs> przeczytałem. O, teraz mogę się tak położyć i mogę sobie pospać. Nie no, ja prowadzę. Widzę, że tak panel HUD. A, tutaj są PLN-y. No właśnie.
Ile?
Bida, biedny ten. Jak to było? Jak to był ten rym? Co mi tak ten? Kasy nie ma kasy, czy coś w tym stylu? Kasy bez kasy, czy coś? Kasencjusz? Nie wiem, jak to tam mi pisali gracze, czy widzowie, czy ten. Kasy bez kasy, czy coś w tym stylu, nie wiem. Także pewnie mnie pomęczycie. <laughs> Aha. Zara, co? Princesa ukarała... Czekaj. Aha, wygrywa kozaczek, gratuluję, ale przed chwilą ogłoszeniem został <laughs> wyrzucony. Princessa, co ty robisz? Prince. Chyba że to było inaczej, niż może mi się wydawać. Ale tak, tutaj mamy Kadrona, ona jest zupełnie inna właśnie. Czyli tak jak słyszałem o tych podmiankach, że są jakieś. O, kolejna aktualizacja, co tu się dzieje? Fafik oszalał. Nie, to nie Fafik, ten, to nie ten serwer, kurde. Końcówka? Nie. Nie. Moderatorka princesa. A tu się kończy, a myślałem, że tam się skręca. Tam na parking. A tu nie. Ukończyłeś egzamin pomyślnej. Co teraz? Właściwie to nie wiem, co teraz. O, tutaj mamy taki ekran ładowania, bo na dole po prawej. A, 11 minut nagrania powiedzmy, no ale w montażu może być mniej. Dobra, pojazd publiczny. Nie ma tu mountain bike, czy jak to się tam mówi. Rower górski. Dobra, jedziemy, dawaj malina. Nie, nie można skakać. O, ja muszę się napić. Trochę się zagadałem, a ja tak dużo nie gadam. Zazwyczaj. No dobra, ale gdzie by tu teraz pojechać? Bo i za Chiny ja nie wiem. F1, przewodnik po grze. Poprzez poradnik wideo. O, bo ktoś tu pewnie jest promowany. <laughs> Nie no. Pooglądam sobie później, bo teraz nie ma okazji. Co my mamy tutaj? Przyda wam się wykonywanie prac teoretycznych tudzież pracy we frakcji. Można te...
Na mapie pod F11. No i co tu mamy za pracę, powiedz mi proszę. Powiedz mi proszę, gdzie są me kalosze? Mamy jakieś tramwaje czy coś? Tam tak ciężarówka na dole jest jakaś. Chyba tam jest najbliżej. Tam jest zajezdnia tramwaju? Nie, coś tam innego jest. Dobra, już kasy odwala, już jedzie na środku drogi rowerem. Można karać. A kto zabroni? Jedziemy szybciej, szybciej. Może zrobię cięcie, nie będziemy marnować czasu. Matko bosko, to kolejna aktualizacja. Wymaga prawo jazdy kategorii C, <laughs> ja go nie zrobiłem. No nieźle. Co mamy następne? Mamy coś na Easter Basin, ale nie wiem, czy to nie jest przypadkiem dalej wywóz śmieci. No ale też może... Dobra, już oleję tę pracę dorywczą, może tak mniej więcej zobaczę, co się dzieje z... I co i jak z tym serwerem. Tu mamy jakieś słupki, chyba takie markery. One chyba są takie zapobiegawczo właśnie do pościgów. W sumie nie wiem, bo cóż, ja nie bawiłem się jeszcze. Utrudnienia w ruchu drogowym lokalizacji Flint County. O. No a to ciekawostka. Tu mamy mechanika. O, nawet chyba jest ten panel, że wolne i zajęte, ale tutaj mechaników chyba żadnych nie ma. Może by zrobić odcinek o mechaniku, tylko nie wiem, jak tutaj się idzie do pracy. Może tutaj się dowiem. Jest tu jakiś... Nie znajduje się żaden pojazd. <clears throat> A powiedz mi, jak się tu zatrudnić? Jest tu jakaś podpowiedź? Jak tu się zatrudnić? Bo na 100% wiem, że chyba nie można się jakoś zatrudnić tak od tak sobie. Pewnie z urzędu. Coś w tym stylu. No dobra, tutaj mamy jeszcze, o, 4life, tutaj mamy banner, można by przyczepiony. Tak, przyczepiony jest fajnie. Dobra, jedzie ktoś? Nie. W ogóle ile jest tych graczy? 332. A, nie jest synchronizowany z kontem forum. A, to nie ma problemu, to w następnym odcinku już będzie. Jak już będziecie, zobaczycie, że coś takiego tutaj na górze jest, to oznacza, że już go nie ma. Na 100% już go nie ma, bo ja już to zrobiłem. Jak już zmontowałem i wstawiłem odcinek na YouTube'a. Co my tu mamy? Salon, a salon to. No, nigdzie indziej chyba salonu nie można było postawić. No, chyba na każdym serwerze jest salon chyba. Nieważne czy średniej klasy, jak tutaj czytam, czy topowej, o Cadrona, Cabrio. <clears throat> Jestem ciekaw, jak wygląda Perennial w Cabrio albo Perennial w sedanie.
Może ktoś już z widzów próbował coś takiego zrobić. Napiszcie w komentarzach, jeśli chcecie. O, tutaj mamy Vincenta w kombi. A Vincent był w zadaniach, jak dobrze pamiętam. O! Mericiak jak został fajnie zrobiony. Merit Victory, to chyba Merit Victory takie ten, w wersji z GTA 4. Jeśli dobrze widzę. Nie jestem pewien szczerze, bo troszeczkę grałem w GTA 4, choć w sumie fajnie by było, jakbym GTA 4 sobie popykał. Wszystkie, znaczy nie, z uniwersum 3D, wszystkie gry z uniwersum 3D pograłem, ale z uniwersum HD GTA 4 tylko nie grałem. A, jeszcze DLC. To mi tylko tego brakuje. O, tutaj mamy coś, co to jest? Trochę mi Nie, to nie Bobcat, to nie Bobcat. Manana? No, Grucha byłby zadowolony. Taka manana. Bananananana. To jest manana? To nieźle jeżdżą z tymi podmiankami. Jeśli wszystkie pojazdy to podmianki, to nie zdziwiłbym się, jak wszystkie aktualizacje, które tutaj widzieliście na tym odcinku, to by były podmianki. Kto to wie. O, tutaj mamy Jestera? Matko bosko, wiecie, troszeczkę mi <laughs> wyglądało z daleka, że to jest przodem wyglądał jak Turismo, ale już na całe szczęście to jest Jester, a nie Turek. Tutaj to już wiadomo, że to jest Vincent. Co my tu mamy? Życzę miłej gry administracja, spoko, dzięki. A tu jest Urząd Miasta. A, zasiłek można pobrać? Dla youtuberów? Nie no, śmieję się. A handel wymienny może tutaj. 10 minut spędzonych na służbie. O, skądś ja to znam? To było kiedyś na tym. <clears throat> To było kiedyś na LSS-ie. Na serwerze AFX-a. Coś takiego, że jeśli przebywałeś, pracowałeś czy gdzieś, no to zanim zmiana nazwy wyświetlanej. O! Zmiana nazwy wyświetlanej jest równoznaczna ze zmianą loginu. O, to jest ciekawe. A to jeszcze jest płatne, no to nawet całkiem ciekawe. Co do, musisz posiadać przynajmniej 10 minut spędzonych na służbie. To tak było na LSS-ie. Jak z projektu odszedł AFX z wujkiem, no to zajął się projektem, jakim jest Player Life. Takie to były efekty. Nie bardzo dużo na przykład Player Life właśnie ma wspólnego z LSS, bo szkielet, zaznaczam, szkielet Player Life jest oparty o Best Play, też o LSS, czy full server na Sampie, tylko że tam trzeba wliczyć, że tam jest Samp, to inne języki programowania. <clears throat> Blok mieszkalny. O!
Tego to ja nigdzie nie widziałem, żeby był blok mieszkalny. Ty. O kurde. A można mieć własny ogród? Nie, raczej nie. <laughs> Nie, raczej nie można mieć własnego ogrodu. Ale ty no, domki domkami, ale nigdzie nie widziałem, żeby były jakieś takie bloki, ty. Coś takiego pierwszy raz na serwerach widzę. Pewnie dlatego, że na RPG serwerach dużo może nie grałem. Znaczy, grałem na innym serwerze przez prawie 7 lat, ale na RPG przed LSS i Play Your Life, czyli 2012-13, to trochę tam grałem. Ale na pewno już te serwery nie istnieją. Chociaż tamte serwery nawet jeśli istniały, czy istnieją, czy nie, to liczam, że to było kiedyś, kiedyś to było. To jak tamte czasy były właśnie, zanim był ten LSS czy Play Your Life, no Best Play już był wtedy, to tamte serwery chyba nie były pseudolami, jak dobrze pamiętam, no bo też mało tych pakietów było. W sumie byłem na jakichś innych serwerach, to nie przypominam sobie, żeby coś było podobne do tego. Na pewno było coś tam takie, no, że to skopiowane, coś w tym stylu, ale nie aż tak. Znaczy, ja tu mówię z pryzmatu rzeczy, które troszeczkę grałem, no bo widziałem kilka takich robionych pseudoli. Podobno jakieś pseudole są teraz popularne. Tylko <laughs> nie wiem, o jakie serwery chodzi. Może kiedyś zagram, zobaczę, co tam się dzieje. No ale tamte serwery to miały troszeczkę tego, miało trochę graczy. No i pomimo tego, że trochę było robione troszeczkę na kolanie, to jednak były to dobre serwery. No ale już tak, to już trochę czasu temu to było to, więc naprawdę ile to już? Prawie 10 lat. No to duża różnica jak na właśnie grę, licząc to serwer MTA, to naprawdę szmat czasu. Musiałbym sobie przypomnieć, kiedy MTA powstało. Samo MTA to było 1.0, 1.2, 1.3. Pamiętam chyba, że już na 1.1 chyba bodajże zacząłem grać. Może? Nie jestem pewien. Ale mniej więcej pamiętam, jak wyglądał panel. A 1.5 to się... 1.5 od 2015 jest, o.
Ja pamiętam, jak się przechodziło chyba od 1.1 do 1.2 czy do 1.3. To było to popobierać, różne rzeczy. O, Perennial. No trochę to... <laughs> Kurde. Ej, trochę ten Perennial... Perennial mi trochę wygląda, jeszcze brakuje tu tych... Brakuje tylko tych sześciu czarnych tych, Coffin Dance <laughs> i pojazd. Pojazd do zakładu pogrzebowego jak w mordę strzelił. Bardzo jest podobny. No ten już o wiele inaczej wygląda, ale tamten kolorem no trochę pasował do tego. Choć może inaczej, ale dobra, mamy tutaj jeszcze inne pojazdy. Sorry, że tak przedłużam, no ale chciałbym się troszeczkę zapoznać, no bo widać, że te pojazdy trochę inne są niż... O, tutaj taki pojazd z GTA 3. Oj, oj, oj. Nie pamiętam, jak się nazywał. Może to był Sentinel, skąd ja mam to wiedzieć? W GTA 3 dawno nie grałem. O, Vincent, no jakie lampy tym. Bardzo, bardzo troszeczkę przypomina. No tutaj to jak wiadomo, Gulf. Jeśli chodzi o klaba. Kolejne. Ciekawe. Greenwood, o tutaj Greenwood, no. W ogóle jakieś podmianki? Znaczy nie. Shadery tu jakieś są? O. O, jakie mam numery konta PIT? O, 2 maj, to wtedy miałem transmisję. No, tak z godzinę miałem wtedy. Okej, tu już, to już jest potwierdzone, synchronizowane. Co? Amrem. A, Amrem 12, tak, kojarzę gość. Nie wiem, musiałbym się jeszcze trochę na ten temat zapoznać, więc co? Dziękuję wam za oglądanie, drodzy widzowie. Zachęćcie mnie do tego, do nakręcenia tych odcinków. Być może będą, no ale może mi coś zaproponujecie. Cóż no, pozostaje tylko robić następne odcinki i się zapoznać na ten temat serwera, więc jeśli wam się podobało, piszcie komentarz, oceniajcie. No i co, trzymajcie się do następnego odcinka. Może tu zrobić salut? Nie, nie mogę, bo to przecież inny serwer. Trzymajcie się do następnego odcinka, cześć! Zachęćcie mnie, bo mi się nie chce.